Dobra. Jesteśmy z Piotrem Danelskim na piątej Mazurskiej Gali Sportu Walki P L M M A sześćdziesiąt sześć. Powiedz nam, jesteś tutaj z zawodnikami swoimi z klubu. To co, dzisiaj pewne zwycięstwo? Arachion dwa zero.
dwa zero oczywiście, nie widzę innej opcji.
Powiedz nam, teraz możemy to już oficjalnie ogłosić, nie zawalczy z Rafałem Błachutą.
No niestety będę musiał przeprosić, ale nie zawalczę z Rafałem Błachutą. E, przyczyną jest kontuzja. Chciałem bardzo walczyć <clears throat> z kontuzją. Dwa tygodnie e, temu e, poszedł mi mięsień międzyżebrowy, ale no uparłem się, że chcę zawalczyć. Trenerzy inaczej to widzieli, no i po prostu to mi się pogłębiło i no i dzisiaj doszliśmy do wniosku, że no ta walka nie ma sensu. No Rafał Błachuta jest bardzo dobrym przeciwnikiem, więc mówię, no a z żebrem, gdzie ja tylko robiłem przez cały okres przygotowawczy tarczę i, i y, biegałem y, cardio, więc no mówię, no to za bardzo ryzykowne, tym bardziej, że y, te żebro mi się pogorszyło.
Wielka szkoda, bo takie zwycięstwo nad takim zawodnikiem doświadczonym dużo by dało.
No znaczy, no tak, tak, no mówię, no. No mówię, ale jak będzie jakaś okazja, żeby tam z Rafa <clears throat> Rafałem się spotkać w innym terminie, bardzo, bardzo bym chciał, o tak.
Może zapytam cię, ciekawe czy ktoś cię zapytał. Emil Webermek, który nie tak dawno z tobą walczył, teraz zawalczy we Włoszech z Rosomerem Palharesem. Super zawodnikiem, jednym z najlepszych w wadze półśredniej.
No i jednym z, kurczę, jakby to powiedzieć, najniebezpieczniejszych, tak, bo no z, ni z nim nikt nie chce, nikt nie chce walczyć, tak, bo wiadomo, przy, te skrętówki, ma najlepsze skrętówki na całym świecie, no nie ma się co oszukiwać, no i przyciąga te skrętówki, nie, więc wielki ukłon w stronę Emila, że przyjął tą walkę, no to bo, no mówię, ta walka nawet <clears throat> nie chodzi o przegraną, tylko sam fakt stylu walki Parhalesa, że no boją się z nim walczyć po prostu z powodu kontuzji, że mogą się napawić kontuzję.
I co, dziękuję za rozmowę. Jeżeli chcesz coś oddać od siebie, to proszę bardzo.
Przede wszystkim chciałbym po, pozdrowić Pawła Karwowskiego, który teraz walczy, no i wszystkich przyjaciół, kolegów z klubu, dziewczynę i wszystkich, jaki to jest portal?
Sporty walki kropka org.
I wszystkich czytelników sporty walki kropka org. Pozdrawiam.